Motocykl Vorreiter to prawdziwa relikwia technologii Bauhausu, sięgająca czasów Exodusu. Ironią losu jest to, że można uznać go za relikt dinozaura, choć porównywanie go z dinozaurami dosiadającymi przez huzarów kawalerii byłoby wobec pilotów Vorreiterów poważnym błędem. Projekt motocykla zmienił się niewiele od momentu powstania. Zaprojektował go wielki wynalazca Bauhausu, Wiktor Oreit, który otrzymał zadanie stworzenia pojazdu do przemierzania pustkowi ziemi i pokonywania stromych zboczy. Choć z pozoru nieporęczny, Vorreiter jest zaskakująco zwrotny. Każdy z uchwytów kierownicy steruje prędkością i kierunkiem odpowiadającej mu gąsienicy, co pozwala motocyklowi obracać się wokół własnej osi, gdy zachodzi taka potrzeba. W pancerzu motocykla zintegrowano punkty przechowywania racji oraz standardowego pistoletu M P sto pięć i szabli pojedynczej. Motocykle mogą być wyposażone w odporne na pociski sakwy do długoterminowych misji rozpoznawczych, a w niektórych przypadkach dodaje się wózki boczne z bronią ciężką. Uzbrojenie gąsienicowego motocykla różni się od uzbrojenia do walki wręcz, jakie preferują huzarzy dosiadający jaszczurów, lecz doskonale spełnia swoje zadania. Z przodu pojazdu zazwyczaj montowane są podwójne wersje karabinu maszynowego M G czterdzieści, które potrafią zapewnić znaczną siłę ognia w przednim łuku. Para broni obsługiwana jest przez pilota za pomocą przycisków zintegrowanych z kierownicą. Eskadry Vorreiterów często odgrywają niewielką, ale kluczową rolę w większych operacjach, wykonując manewry oskrzydlające lub odwracające uwagę wroga, podczas gdy główna siła uderzeniowa atakuje z przodu. Często pełnią rolę zwiadowców lub posłańców. Niekiedy Vorreiterzy wyruszają na bohaterskie i kluczowe misje, zwłaszcza gdy konieczne jest pokrzyżowanie planów wroga.